Parę tygodni temu zobaczyłam takie ogłoszenie w internecie, że jest taka inicjatywa, że dziewczyny rysują komiksy, ziny. W zeszłym tygodniu, tak, mieliśmy warsztaty, co było super. No a dzisiaj przyszliśmy i robimy ziny.
Zin to taka samodzielnie wydana własnym sumptem publikacja jednej lub więcej osób na dowolny temat. Trudno powiedzieć o jakiejś takiej jednej definicji, ponieważ ziny są bardzo różne, od takich malutkich robionych na ksero za niewielkie pieniądze do takich drukowanych, robionych przez 100 osób wspólnie. Ale generalnie chodzi o to, że raczej nie kupisz tego w kiosku, a raczej na pewno nie. Możesz je znaleźć przez internet, możesz je znaleźć na sympozjach zinowych, możesz je znaleźć na warsztatach zinowych, na spotkaniach komiksowych i w różnych takich dziwnych miejscach. Robimy warsztaty zinowe w ramach projektu Dziewczyny też rysują komiksy, ponieważ dziewczyny bardzo często rysują od dawna, ale chowają rzeczy do szuflady.
Jest to projekt, który jest odpowiedzią na niewielkie uczestnictwo dziewczyn w środowisku komiksowym. W projekcie bierze udział 17 dziewczyn, które przez 6 tygodni, 6 weekendów będą brały udział w warsztatach komiksowych, w warsztatach tworzenia zinów i warsztatach drukowania metodą sitodruku.
To jest trochę tak jak ze wszystkim w kulturze naszej, że niestety dziewczynki są bardziej zachęcane do bawienia się laleczką, a chłopcy do rozwijania swoich umiejętności i talentów. Także ja to rozumiem trochę jako takie: hej dziewczyny, wy też potraficie.